Siemano widzowie, to ja, wielki zwycięzca Clout MMA 5. To ja, po wielkim boju mam ten puchar. Mam puchar Clout MMA 5, spodek, 8 czerwca.
Gratulacje za wygranie walki w pierwszej rundzie, ile lat?
No prawie, prawie, prawie. Dziękuję bardzo. To ja, mokry suchar. No właśnie boję się ruszać, bo kurwa jest ciężko, no nie? Jest kurwa, łazi trochę. Jeba. No jest, kurwa, patrz, położę go, a on kurwa tak. <laughs> No jeba, kurwa puchar, no nie? Coś się rozkręciło tutaj. Trzeba będzie to skręcić. Odpowiadając od razu, czemu nie było streama po walce, nie miałem siły. Wyjebałem 3 browary, zjadłem pizzę z chłopakami. Trener mówił, żebyśmy szli do klubu, ale ja kurwa ten. Ja człowieku tak do łóżka i do spania. Znaczy jeszcze przejrzałem telefon i dopiero poszedłem spać. Trochę mnie zmęczyła walka na pełnym dystansie, nie powiem, że nie. No nie jak Patira, bo jego karetka zabrała do szpitala. To już nie było widać na streamie, ale odwieźli go karetką, bo go medycy nie dali rady ogarnąć tam na miejscu. Ale co, no ja żyłem, no. Dali mi tylko, bolała mnie tylko główka, dali mi tabletkę na ból głowy, no i żyję. Obrażeń jakichś za dużych nie mam, tylko tutaj chyba, jak widzicie, po tych jego cepach i chyba na uchu trochę, ale nie widzę sam. Niestety prawe cepy freak fightowe coś tam dotarły do mnie. Tak to żyję. Także od strony kamery na streama, tylko chyba tutaj to jedno. Najbardziej mnie boli szyja. O właśnie, Jaszczurowy zapytał. Najbardziej mnie boli szyja, bo wiecie, tu cios jakiś, tu mi, wiesz, leciutko głowa leci, walczę szyją, żeby stała prosto. I najbardziej mnie boli szyja generalnie po walce. A, i mój piszczel mnie boli od kopania go. To jedyne dwie rzeczy, które mnie bolą. A nie dupa po tym, jak Patiro cię ładował? Nie, odwróciłem do niego dupę, ale niestety nie załadował mnie w tą dupę. Nie dał się nabrać. Przeszedł test na geja, potwierdzam. Patiro nie jest gejem. Jest to prawda. Jak ja paralityku prawie lotos się nie ruszałem. No kurwa, no prawie się nie ruszałem, no bo inaczej. Było tak. Na początku ja w ogóle miałem problem z tą walką. Powiem wam tak, wszyscy zawodnicy albo są pizdami, albo kłamią. Nie istnieje coś takiego jak stres przed walką. Przynajmniej ja nie miałem. Ja nie miałem stresu przed walką. Mój trener się stresował i Olgier z narożnika się stresował, a drugi trener powiedział, że jestem pierdolnięty. Nie, pojebany. Ja się w ogóle nie stresowałem. Zero stresu miałem. Miałem w dzień walki raz miałem stresa minutowego i dzień wcześniej, nie wiem, no też z minutkę miałem stresa i to tyle. Ale tak na walce nic, ani sekundy stresu nie miałem. Nie wiem, czy to jest przez moje ADHD czy coś, ale nie istniał stres. Całą walkę byłem, kurwa, to jest najgorsze, całą walkę byłem świadomy, słyszałem wszystko, co mówi do mnie narożnik, czułem każdego hita, tak mnie to wkurwiało, no nie, docierał od niego ten cep, a ja go czuję, no nie, i tak mnie to wkurwiało.
Do drugiej rundy to już mi się nie chciało wychodzić, bo tak stwierdziłem, ja pierdolę, zmęczony jestem, boli mnie, na chuj to walczyć, i tak mi dadzą wypłatę. No ale stwierdziłem, dobra, potem się zesrają w tych komentarzach, to wyjdę. No i wyszedłem, no i chujnia była. A po drugiej rundzie, trener mi po drugiej rundzie mówi tak: wygrywasz 2-0, teraz tylko przeżyj. Ja mówię, no dobra. No i kurwa stanąłem w tej trzeciej rundzie na starcie, jak sędzia powiedział fight. Patiro doszedł do mnie, no i ja wtedy tylko cyk, lewy, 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 low kick, middle kick, lewy, lewy. No i tylko sobie punktowałem, kurwa, i odchodziłem. W trzeciej rundzie chyba dostałem jednego hita, bo no on już umierał. Ja się tylko dziwię, że tam narożnik nie przerwał, bo on umierał, a wiedzieli, że przegrywa, więc po co go zamęczali? Czułeś taką słabość w rękach i nogach? Nie, nie czułem. Bo wiem, o czym mówisz, nieraz na treningach i sparingach mam taką słabość w nogach, że kurwa takie ciężkie skurwysyny, ale ja w ogóle nie czułem tego. Lewy prosty, prawy się cały czas zrobić? Nie, no tak, no potem tak, no. Potem już nawet jakąś czwórkową akcję nawet mi się udało zrobić, no. Front fajny był w trzeciej rundzie. A za mało kopałem generalnie w tej walce. No generalnie jak gówno walczyłem, ale to wystarczyło na niego. Także ja jestem zadowolony, bo jest winek. Ale walczyłem jak totalna sraka. W miarę zgodnie z planem, ale jak sraka. Ciosy bez siły?
2K?
No nie, no ciosy w miarę bez siły. Właśnie, no ja ciosy mam w miarę chujowe, bokserskie, no bo nie nauczyłem się jeszcze, kurwa, i nie mam siły w łapach, no to jest malutka łapa, która, kurwa, nie ma mięśnia prawie. No a z biodra tak nie umiem jeszcze wyprowadzić ciosu w pełni. No i kopy niby mam mocniejsze, ale tak nie widziałem, kurwa, okazji do kopania. Więc, no co? Byłem szmatą słabą, ale mniejszą od niego. I to wystarczyło. A, tak, widziałem szklany. Mogę sobie to zobaczyć, bo to... Ja nie wiem, Patiro skąd to wyciągnął, ale...
Meczowych wiadomościach. Miażdżące zwycięstwo mokrego suchara wzbudziło dużo kontrowersji.
Gdzie to kurwa było?
Ostre słowa Meduski.
Siebie zadowolony, chłopaki, ogólnie, nie? Cały czas do przodu szedłem. No ale już nie miałem siły potem, żeby wyprowadzać ciosów, nie? Powinien być do walki przygotowany. No byłem na tyle, ile się dało, to byłem przygotowany. Tylko że przeciwnik ćwiczył 5 miesięcy, a ja ćwiczyłem miesiąc, nie?
Gratulacje wygranej.
Trochę różnicy tu jest.
Pozdrawiam cały sektor Dominator.
Nie to, żebym jakieś wymyślał jakieś te. Ale no bo przegrałem, nie? Ale jestem zadowolony z walki. Cały czas szedłem do przodu, ani razu nie usiadłem, więc chyba git, nie? Przejebałeś moje 400. O, tak mi to możecie zrobić. Zrobić zdjęcie pod słońce, pa.
No jest lekka różnica. No coś tam siły musiałem mieć ciosy. No, w chuj nie fair, że trenowałem 5 miesięcy, a on miesiąc. Ale ja lubię...
Ja wiecie, ja prowadzę Excelki i tak dalej, także mogę opowiedzieć, jak wyglądały moje przygotowania. Zaczęły się one 29 marca dokładnie. Pierwszy trening był 29 marca, więc mam 2 miesiące treningów. Z czego? Z czego? 2 miesiące treningów z czego? 8 dni miałem rozjebane biodro i <laughs> prawie nie chodziłem. To Mati może opowiedzieć, że na bitej śmietance, jak chodziliśmy po sklepie, to lewa noga, prawie nie mogłem nim ruszać i łapałem tak ręką i tak przenosiłem nogę. A po bitej śmietance 3 tygodnie byłem chory. Na co dowodem, nie wiem, nawet to, że dalej mam na biurku. Jeden syrop, drugi syrop, zużyty już kurwa blaster tabletek do ssania. No generalnie 3 tygodnie byłem chory i mam zapisane, byłem w te 2 miesiące na 37 treningach, każdy po godzince. Nie musisz tłumaczyć, jak grałeś? Nie no, odpowiadam na trenowanie przez 5 miesięcy.
Jak sam powiedział,
No, 37 treningów odbyłem, jak coś.
trenować tylko.
Miałem zrobić z 50 treningów do walki, no ale przez chorobę się nie dało. Kiedyś przyszedłem kurwa na trening, nie miałem prawie głosu, to mi trener powiedział, <laughs> że wypierdala do łóżka. Także no, nie wiem ile Patiro miał treningów, ale ja miałem 37, każdy po godzinie. A, dziękuję wszystkim z góry za obecność na sektorze, tym co rozdałem bilety. Także tak. Była podobno afera na sektorze, Dwóch widzów pomiędzy sobą, jeden zajebał drugiemu z łokcia, a tamten mu z liścia. Potem się opluli poza areną i rozerwali sobie koszulki aż w przepychance. Także będę musiał pomyśleć, żeby komuś kurwa biletu nie dawać następnym razem, bo była bitwa pomiędzy widzami. Nie wiem, czy to informacja trochę publiczna, czy nie, ale się napierdalali. Także może następnym razem kurwa będzie trzeba ostrożniej albo dawać bilety, albo ten, albo <laughs> nie mam pojęcia, albo co. Albo ich rozdzielić jakoś od siebie. No i tyle. Czy odpowiem Meduzy? Nie, już ten. Kacyk odpowiedział. Możesz dać mi szota Kaca. To Kac odpowiedział, to wam mogę pokazać odpowiedź. O, jest. Tutaj odpowiedź.
Cica ostro zesmażył pieska Ksaja.
Przecież sam się bił jak pizda ten mokry suchar. Co on tam pajacuje do Patiro naszego Kozaczy po walce wygranej, ty. To są właśnie ludzie sprzed komputera, nie znają szacunku do ludzi, bo nikt się
Meduza, Meduza! Skończyłeś się, frajerze, już nie jesteś streamerem.
No, także Kacyk już odpowiedział dla meduzy, ja już nie muszę. No, a ty coś pierdolą właśnie takie meduzy i inni ludzie. No, wyzywałem Patiro kurwa przed walką, to oczywistym jest, że będę go też wyzywał po walce. Oktagon to nie jest miejsce na wyjaśnienie sporów. Mam oczywiście sportowy szacunek dla Patiro, bo zaskoczył i kurwa stał, szedł do przodu i miał psychę pojebaną, że wiesz, dalej chciało mu się walczyć. Jak w tej trzeciej rundzie się wyjebał, to ja już myślałem, no nie wstanie pewnie, no. Bo już mu się nie będzie chciało, ale wstał, no nie? Także za to szacun. No ale tak to go jebać i co? I spierdolę tego Patira, no. Nie będę podał ani ręki po walce, ani nic. Grożenie obsiadam czy nie? Nie no, mi w kontekście zdychania chodziło mi, żeby wiesz, żeby zdychał, ale nie zdechał. Żeby wiesz, żeby cierpiał. Nie chciałem rzucić, po prostu zostałem źle zrozumiany, no. Przecież kurwa, no. Ja nie chciałbym mieć killa na koncie. No daj spokój, człowieku. Ja nie jestem jakimś kurwa psychopatą. A ten trener, co ci pierdolił? O trenerze się nie wypowiadam, bo to jest jakiś patus i on ma 2 metry i waży 130 kilo, więc jakbym go spotkał, to by mnie zapierdolił, więc lepiej się nie wypowiadać. Także tutaj, wiecie, czemu cię odepchnął? Nie, no to mogę powiedzieć, czemu mnie odepchnął. No mi trener powiedział, żebym może tam podszedł do Patira, coś podziękował za walkę. Ja podszedłem, pokazałem faka i wypiłem dupę. <laughs> No to mnie odepchnął, no nie dziwota. No, wiecie, no to są emocje, ja jestem pierdolnięty, no wiecie jak jest. Tak, coś mówił do ciebie po walce, czy nie? Ta mówił, że no zajebisty jesteś gladiatorem, kurwa, wielka wygrana. <laughs> Ale powiem wam tak, kurwa, jak ja patrzę na przykład na walkę Natana Marconia, po co ja użyłem tej kurwy? Nie wiem, przecinek, użyłem jej jako przecinek. Użyłem tego Cowarda jako przecinek. Patrzę na Natana Marconia, on po pierwszej rundzie umiera, a właśnie, tu powinny być sponsorzy, sorry, bo na Kiku streamowałem. Wiesz, on po pierwszej rundzie umiera, przerwa półtorej minuty i do drugiej rundy wychodzi człowieku cały zdrowy z tlenem, no nie? To jest tak niesamowite, ile taki doping jakiś daje. Mówię wam, ja byłem w pełni naturalem, nic nie brałem, bo trener powiedział, nie bierzemy nic do debiutu.
XD jebać skurwysmela.
No to byłem naturalem, błąd jak chuj, no nie? Następnym razem, jakby był następny raz, biorę wszystko, no nie? Biorę wszystko. Leki na astmę, teść, wszystko, no nie? Widzieliście może na Twitterze, stawiłem dzisiaj wynik teścia, 10 dni przed walką, 164, norma się zaczyna 240. No, następnym razem kuję dupę, bo to nie są żarty, są pewne problemy i trzeba czymś to nadrobić, tak? Trzeba czymś Trzeba czymś nadrobić. Na pewno te braki. Będzie się czytanie komentarzy, które ci na IG i Twitterze i Cloud? Nie, wyjebana w te komentarze. Daj spokój. To jakieś normiki, co myślą, że w oktagonie wyjaśnia się konflikty i że powinienem podać rękę i powinniśmy się pogodzić. No oczywiście, kurwa, że nie. Jak ktoś rozwiązuje konflikt w oktagonie, no to musi być ultra głupi, no nie? Wypocisz się, wymęczysz się i nie wiem, i jesteś pogodzony z ziomem. No kurwa nie. Zwłaszcza, że ja w ogóle, wiesz, ani nie czułem stresu, ani adrenaliny za bardzo. No i tak kurwa, co ja miałem? Czemu miałem się pogodzić? 99% konfliktów ustawione w tych frikach, ludzie tak myślą. No ta, no. Dlatego mieliśmy z Patiro, wiesz, konflikt, ale lekki. I ludzie dlatego, nie wiem, oczekują, że my się pogodzimy po walce. Głupie. Ale jesteś obity od tego knura. No spore są obicia. Nie no, mam, no licząc wszystkie obicia. Tutaj jest to. Tutaj są te rzeczy. Tu jest przetarcie. Pewnie skurwysyn nie obciął paznokci. Tu też jest jakieś przetarcie. Tu na bicepsie są jakieś pojedyncze takie kropeczki. Nie, z łydki już no to tyle. To koniec, obić. To ty chyba na treningu bardziej byłeś obity? No, jest taka kurwa jedna fota śmieszna. Po jednym sparingu zrobiłem wtedy zdjęcie tylko nogi. Byłem na sparingach bardziej obity, dlatego ja po tej walce to miałem wyjebane, bo to prawie nic mi się prawie nie stało. A po jednej walce pamiętam, ja pierdolę, czekajcie, pokażę wam to. Po jednym sparingu pamiętam, tak mi ziomek nogę najebał. Zrobiłem tylko zdjęcie nogi, ale jeszcze miałem obitą mordę, miałem obitą nogę z drugiej strony, drugą nogę. Ale tu jak miałem obitą nogę, no kurwa chodzić mi się nie chciało, no nie? Po sparingu. To była taka tragedia. Tak miałem nogę najebaną. No ale mówię, no ja po sparingach byłem bardziej pobijany i bardziej mnie bolało. Więc, no więc co? No więc gówno, więc ta walka do tego. Wracasz na treningi? No chcę chodzić 2 razy w tygodniu, wydaje mi się, i raz bieganie, żeby zrzucić tą wagę.
Dziwenowski podarował 5 złotych.
No tak się czuję jak czołg pierdzielony, no muszę zrzucić tą wagę.
Gratulacje Dominik, oglądam.
A właśnie, jeszcze ten, podpierając, dostałem karty punktowe. Także czysta wygrana to była, wszystkie 3 rundy dla mnie. 30 do 27 na każdej karcie, no plus na każdej karcie jeszcze minus 1 za knockdown, także Esz. Każda, bo ktoś tam pisał, że druga runda może dla Patiro czy coś, ale nie, każdy sędzia zgodny. Trzy rundy się udało. A wygrana moja na punkty miała kurs. Patiro dzisiaj mówił, że 2-1 było, no to może trener go okłamał. No ja poprosiłem po prostu o karty punktowe.
Także no, czyściutkie 3-0. Nie wiem, ile sprzedałem pay-per-view, będę miał wynik we wtorek albo środę. Tak pisał mi Kuba. Jak oni walki rozliczają, w sensie po jakim czasie? No, mogę wystawić fakturę już dzień po walce, czyli już dzisiaj mogę im wysłać. Mają to chyba czas, nie wiem, 2 tygodnie na opłatę, nie pamiętam, jak to według umowy jest. No, ale chcę wystawić fakturę już razem z pay-per-view, więc czekam na ten wynik pay-per-view i wystawię fakturę łączoną. A, jaka jest historia foty z Fornalem? Właśnie, wstawiałem fotę z Fornalem. Tak, wstawiałem fotę. Fornal Gang, mam zdjęcie. Jedna z lepszych rzeczy, to było po walce. Kurwa, nie widać, jakbym był w ogóle po walce. Wygląda, jakbym był, kurwa, śmieciem. Także jest fota z Fornalem. Jakaś historia. Siedziałem i piłem browara. Fornal podchodził, mówi: mokry suchar, mogę zdjęcie? A ja mówię: kurwa, Fornal z legendą? To ja chcę zdjęcie. No i wstałem. On wyjął telefon, ale powiedział, bo miał jakiś Androida, no nie? Jakiś taki, no jakiś tani telefonik, powiedział, zobaczmy mega, a może ty zrobisz zdjęcie i mi wyślesz na Instagramie, co? No i zrobiłem. Dał mi followa na Instagramie, no i mu wysłałem te foty. A jeszcze z większych sukcesów, po walce, wielki pan, wielki, ogromny generalnie. Dostałem followa po walce od Mini Majka i napisał mi: masz szczęście, bo mi groził, no nie, że jak przepierdolę, to mi najebie. <laughs> Także dostałem followa i napisał mi: masz szczęście. Także <laughs> jestem bezpieczny, jestem bezpieczny.